Dzień dobry, kochani. Temat przewodni dzisiejszego spotkania to jak wygląda konkretna włóczka w dzianinie, a jak wygląda w motku. Często przychodzicie do nas do sklepów stacjonarnych i pytacie o to, jak będzie wyglądał sweter czy szalik, jak wybierzecie jakąś kolorową włóczkę. W związku z powyższym informuję, że gdybyśmy wybrały włóczkę, która wygląda tak, a jest to włóczka firmy Lang Yarns Merino sto pięćdziesiąt Degrade, to dzianina będzie wyglądała tak. Jeśli wybierzecie włóczkę, na przykład Cloud Tweed firmy Lang Yarns, która w motku wygląda tak, to w dzianinie będzie wyglądała tak. A jeśli wybierzecie włóczkę, która w motku wygląda tak, to dzianina będzie wyglądała tak. Reasumując, jeśli w motkach mamy długie przejścia kolorystyczne, to dzianina ułoży się w pasy. Szerokość pasów jest uzależniona od tego, ile nabierzemy na druty oczek. Jeśli oczek będzie, załóżmy czterdzieści, to pasy będą szersze. Jeśli będzie sto, to pasy będą węższe. Jeśli natomiast mówimy o włóczkach, które wyglądają tak jak tutaj przykładowy Rios z Malabrigo, to zawsze będzie to dzianina, która będzie wyglądała jak melanż, albowiem te przejścia kolorystyczne, które tutaj widzicie, są bardzo krótkie. Czasami jest tak, że są też włóczki, które są specjalnie przez producentów tak farbowane, żeby układały się na nich wzory, tak jakby na przykład był żakard w dzianinie. I taką włóczką, jaką w tej chwili możemy Wam zaproponować, jest na przykład włóczka Merino sto dwadzieścia Color od firmy Lang Yarns. Jeszcze dziś wstawię na grupę łódzkie dziewiarki sweterek, który wykonała jedna z naszych dziewiarek tutaj łódzkich i zastosowała właśnie w karczku tę piękną włóczkę. Miłego dnia!